Witam serdecznie w kolejnym odcinku z cyklu Opony używane i ich stan po jakimś tam czasie i przebiegu. Tym razem mamy całoroczne season proofy. Ciekawy przypadek, bo zrobione 60 tysięcy kilometrów w 2 lata. Auto po prostu jeździ w trasy. Fotki przesyła Krystian. Witam ponownie Pawła oraz widzów. Ostatnio pokazywałem Micheliny Cross Climate 2 po roku użytkowania na nowym dwutonowym Volvo w mocnej hybrydzie. I tam się pojawiła krytyka, że takie opony się nie nadają do tak ciężkiego, mocnego auta. Oraz padło w komentarzach, że opony całoroczne nie nadają się na autostrady, tylko na lekkie auta do miasta. Co jest absurdem, bo opony w tej wersji i rozmiarze mogą targać ponad 3,5 tony. Podlinkuję Wam tamten filmik. I Krystian pisze dalej, a co powiecie na auto, w którym są założone Nokiany Season Proofy? Mowa tu o Peugeotie 5008 z 2011 roku. Są to opony mojego ojca, który ma dość spokojny styl jazdy i dość słaby silnik, bo jest to 1.6 HDI 112 koni. Jeździ non-stop po autostradach, załadowany pod dach, a nawet dwa, gdyż cały rok ma na dachu bagażnik dachowy, do którego jest w stanie załadować 200 kilo. Do tego 4 osoby i bagażnik niczym na Hondzie CR-V Fixa. Zakładam, że waży wtedy koło 2,5 tony. I z takim balastem jeździ 1500 km w jedną stronę trasę Belgia-Polska. Nawet na pusto auto ma prawie 2 tony. To są jego drugie Nokiany całoroczne. Poprzedniki zrobiły około 100 tysięcy kilometrów w 3 lata. Te mają już 2 lata i około 60 tysięcy przebiegu. I nigdy nie były rotowane, więc różnicę będzie widać gołym okiem. Widać na nich już zmęczenie materiału, ale nie takie jak na Michelinach i jeszcze rok na pewno pojeżdżą. Michelinach zawiódł albo zbyt wysoki moment obrotowy silnika, albo sama żywotność Michelina. Drogi dalej się trzymają te Nokiany, a napęd tylko na przód. Pozdrawiam wszystkich. No to mamy te season proofy 215, 55, 16, dwuletnie. Tutaj z boku, jak nowe trzeba przyznać, pewnie opona z tylnej osi. No wygląda to bardzo dobrze, jak na 60 tysięcy kilometrów. Zobaczcie, jaki wysoki bieżnik. 10. tydzień 2022 i tu z boku też elegancko. Jeszcze gumeczki wystają.
Produkcja rosyjska. No i stan bieżnika, tu rzeczywiście od razu widać, że opona z osi przedniej. I we wszystkich Nokianach, Season Proofach jest dokładnie to samo, czyli zaokrąglone ranty klocków. No ale tu mamy 60 tysięcy przebiegów. W tych środkowych rowkach też wszystko zaokrąglone. Choć ten klocek wygląda o wiele lepiej. No to jak to jest, słuchajcie? No ewidentnie ten klocek to jest na tej samej linii. Czyli tu mamy zaokrąglenie, dwa klocki niżej, dużo lepiej. Przecież to jest ten sam materiał. To czemu akurat ten klocek się nie wytarł? No i tu zapewne opona na tylnej osi. No tu jest bardzo dobrze. I zobaczcie, środkowe rowki też są elegancko ostre. Tu jest pięknie. Tu się coś rozwarstwia. Kolejne ujęcie i zapewne też tylna oś i też elegancko ostre rowki i krawędzie. Tu jest pięknie. Kolejne ujęcie, też tylna oś. No jest dobrze. Powiem szczerze, że w życiu bym nie powiedział, że te Nokiany zrobiły 60 tysięcy kilometrów. No i przednia oś od razu słabiej. No i znowu ta sama linia tu na krawędzi. W każdych Nokianach wychodzi taka linia. Jakby bieżnik chciał się rozwarstwić. No i tu wszystko zaokrąglone. I kolejne ujęcie z przedniej osi. Bardzo ładne zdjęcia Krystian zrobił. Jak właśnie wysyłacie zdjęcia, to proszę róbcie jak najlepszej jakości. Tu wszystko elegancko widać.
I kolejne ujęcie, zapewne przednia oś. Mamy to pęknięcie wzdłuż. No i w środku coś tam też pęka. Chociaż tu na przykład ten klocek całkiem ostry. W środku też całkiem ładnie. Zawsze jest problem tutaj na zewnątrz, na rancie. Ciekaw jestem, czy by uznali taką reklamację. Pewnie nie. Dzięki, trzymajcie się.